Dzień dobry. Jak prawdopodobnie wiecie, nasza książka o drodze sześćdziesiąt sześć, nasza piąta książka jest już dostępna i nie jest dostępna w tradycyjnych księgarniach. Jest dostępna tylko na naszych spotkaniach autorskich albo w naszym sklepie internetowym. I problem z kupowaniem książek w sklepie internetowym jest taki, że nie można ich dotknąć, nie można ich obejrzeć, nie można sobie przeczytać kilku pierwszych stron i przez to trochę ciężej się zdecydować. Dlatego postanowiłem, że przeczytam Wam kilka pierwszych stron, przeczytam Wam wstęp i przeczytam go w dosyć wyjątkowym miejscu, bo przy drodze sześćdziesiąt sześć. Te samochody, które tutaj widzicie, jadą po starej sześćdziesiątce szóstce. Za mną jest mural z drogą sześćdziesiąt sześć i za tym muralem jest też Muzeum Drogi sześćdziesiąt sześć na samym końcu tej drogi, bo w Kalifornii. To zapraszam na kącik literacki. Idealnie prosta, choć trochę dziurawa droga ciągnęła się aż po horyzont, który rozmywał się od falującego gorącego powietrza. Po obu stronach widać było tylko olbrzymią, niekończącą się prerię. Na tym pustkowiu nasz kolorowy busik wyglądał jak samotny statek na bezkresnym oceanie. Siwy właściciel stacji w dziurawych dżinsach i brudnej koszuli tankował czyjąś korwetę. Nad jego głową skrzypiał kołysany wiatrem znak z dwoma cyframi – sześćdziesiąt sześć. Stacja, jak większość stacji na tej drodze, była jednocześnie restauracją. Od wejścia było słychać stare amerykańskie hity i czuć zapach równie starego oleju. Usiedliśmy na okrągłych krzesełkach wkręconych na stałe wzdłuż lady. Kelnerka w różowym fartuchu wydarła się na kucharza, a potem obróciła się do nas i z uśmiechem powiedziała: co podać, kochanie? Tak właśnie zawsze wyobrażałem sobie drogę sześćdziesiąt sześć. Droga matka, główna ulica Ameryki, droga drugiej szansy, symbol amerykańskiej wolności, legendarna droga sześćdziesiąt sześć. Od kiedy po raz pierwszy zobaczyłem ją w jakimś filmie, zapragnąłem, żeby kiedyś ją przejechać. Pragnienie to podsycały niezliczone ilości książek, piosenek, filmów czy nawet bajek, w których przewijał się motyw sześćdziesiątki szóstki. Dlatego kiedy zaczęliśmy planować drugi etap naszej podróży przez trzy Ameryki i zastanawiać się, jaką trasą mamy przejechać przez U S A, wybór bardzo szybko padł na drogę matka. Ogłosiliśmy to na naszym blogu i od razu zaczęły się komentarze i prywatne wiadomości. Ta droga już nie istnieje. Nic już nie zostało z drogi sześćdziesiąt sześć. Nie da się jej przejechać. Przy tej drodze nic nie ma. Pisali zatroskani czytelnicy i znajomi. A jednak kiedy byliśmy w U S A po raz pierwszy w dwa tysiące dwunastym roku, to trafiliśmy na fragment sześćdziesiątki szóstki w Arizonie. Faktycznie część miast była opuszczona, niektóre stacje były zamknięte, a asfalt niczym nie przypominał niemieckich autostrad. Ale mimo to było w tej drodze coś magicznego.
Rozmawiając z mieszkającymi przy niej ludźmi i odwiedzając miejsca, które przetrwały do dzisiaj, czuło się ducha starej Ameryki. Co takiego jest w tej drodze, że wiele osób dalej przy niej mieszka, pomimo że cały ruch przeniósł się na autostrady, a większość mieszkańców wyjechała? Dlaczego wciąż znajdują się ludzie, którzy porzucają życie w wielkich miastach i przeprowadzają się na sześćdziesiątkę szóstkę, żeby ratować umierające motele, stacje i dinery? I czy faktycznie ta droga już nie istnieje? Postanowiliśmy, że przejedziemy ją kilometr po kilometrze i sami spróbujemy znaleźć odpowiedzi. Droga sześćdziesiąt sześć przecina osiem stanów i trzy strefy czasowe. Ta betonowo-asfaltowa wstęga wije się od Chicago aż do Los Angeles przez trzy tysiące dziewięćset czterdzieści kilometrów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku John Ball, czterdziestopięcioletni obywatel R P A, przebiegł ją w pięćdziesiąt cztery dni. My postanowiliśmy się tak nie spieszyć i przejechać ją w prawie trzy miesiące. Chcieliśmy mieć czas na rozmowę z każdym spotkanym człowiekiem i na spróbowanie każdego najlepszego burgera w U S A. Chcieliśmy poznać prawdziwą amerykańską prowincję. Tyle wstępu. Jeżeli jesteście zainteresowani książką, zapraszam do naszego sklepu. Cześć!